Danuta Zofia Buks. Bosonoga dziewczyna. Była kiedyś taka droga, a właściwie ścieżka wąska. Po niej biegła bosonoga panieneczka. Ot tak, w pląsach. Radość biła od niej taka, że uśmiechnąć się mógł każdy. Zagadała tu do ptaka, to dmuchnęła w skrzydła ważki. Pokiwała z dala sarnie, pogoniła za zającem, roześmiała się figlarnie, rosą mocząc się na łące. Oczy miała oliwkowe, co szmaragdem się mieniły. Usta piękne i pąsowe, rzędy białych zębów kryły. Włos rozwiany tak w nieładzie, podtrzymany wiankiem tylko. Takie dziewczę jak w balladzie można czasem znaleźć tylko. Kto ją spotkał, temu wiara powracała w to, co dobre. Wokół niej dzieciaków chmara. Dla niej jednak to nie problem. Siadła pośród nich i czyta bajki o tym, co jest wieczne, o nadziei i miłości, o przyjaźni tej serdecznej. Później znów pobiegła boso roześmiana, rozbawiona, przeciągając się z rozkoszą zapach świeżej łąki chłonąc. Czy ją znałeś? Czy pamiętasz tę dziewczynę z książką w ręce? Czy w trudnych życia momentach ujrzysz na jej dłoni serce? Bosonoga dziewczyna zostawiła ślad po sobie. Widzisz duszy ją oczyma, żyje nadal w twojej głowie. Kim to dziewczę bosonogie? Kim ta piękność jest radosna? Jakaż prosta jest odpowiedź. Przecież to jest właśnie wiosna.